O, witajcie jezdobrzyści, <laughs> witajcie niedualni przyjaciele. Hmm. Korzystając z zachodzącego słońca, chciałem nagrać hmm, taki króciutki filmik, który, jak, jak w pewnym momencie zdałem sobie sprawę, odnosi się trochę do tego, co Jeff Foster opisał jako Shit Warriors, czyli tacy gówniani wojownicy. W angielskim to jest chyba takie ba- bardziej pojemne sformułowanie, że to chodzi nie tylko o to, że czasami się czujemy tak trochę niedoskonali, trochę wypluci i bezwartościowi. Czasami walczymy o jakieś gówniane sprawy, naprawdę z takim jakimś szalonym, <laughs> nieadekwatnym do prawdziwej wartości tej sytuacji poświęceniem. Czasami dajemy się ubabrać też, nawet coś jest fajnego, ale my damy się wciągnąć w jakieś takie beznadziejne potyczki. I mamy takie poczucie, że przegrywamy swoje życie, że coś zrobiliśmy niewłaściwie, że coś nam się tak kompletnie, totalnie nie udało. I to ma Jeff Foster, mam ja. <laughs> Ma, macie na pewno i wy. Bo taka jest natura ludzka, taka jest kondycja, ta, tak to jest, nie? I tak też jesteśmy programowani. Zobaczcie, że jesteśmy programowani w taki sposób. Dzisiaj jest pierwszego września. To jest taki dzień, gdzie dzieci idą do szkoły, dostają takie tyty na Śląsku, czyli takie rogi obfitości. To jest tradycja, która się wywodzi z Niemiec i ma symbolizować, że jak pójdziesz do szkoły, to tam dużo dostaniesz dobrego. I będziesz miał taki róg obfitości, z którego będą wypadały jakieś cudowne rzeczy. <clears throat> I to jest prawda. Ja uważam, że to jest prawda. Co, co by nie powiedzieć, to w tych krajach, gdzie nie ma systemu szkolnictwa, dzieci tęsknią za tym, żeby móc pójść do szkoły i się uczyć. W tych krajach, gdzie ten system szkolnictwa jest, dzieci tęsknią za tym, żeby pójść na wagary. I to tak to jest, nie? Tak, tak po prostu jest. Tęsknimy za tym, czego nie mamy. <laughs> No. Ale pierwszego września to dobra okazja do tego, żeby opowiedzieć trochę o tym, że szkoła przygotowuje do tego, żeby mieć jak najlepsze noty. Żeby cię ktoś bardzo dobrze ocenił i wtedy pogłaszcze cię po główce i wszyscy będą bili brawo i w klasie nie może być trzydziestu najlepszych uczniów, najlepsza jest jedna uczennica, dwóch uczniów, <laughs> trzy dziewczynki się najlepiej uczą, a cała reszta to są <laughs> trochę tacy potencjalni shitowaci wojownicy, shit warriors. No i na szczęście szkoła się kiedyś kończy. To jest najlepsza wiadomość, jaką mogę wam zaserwować z okazji pierwszego września. To to, że możecie iść do szkoły i możecie kiedyś szkołę skończyć, możecie zakończyć formalną edukację i mam nadzieję, że nigdy nie zakończycie edukacji nieformalnej. <laughs> Bo rozwój jest przyjemny, rozwój jest sam w sobie fajny. I w ramach rozwoju doświadczamy takich beznadziejnych dni, nieprzyjemnych stanów, poczucia klęski, dramatu. I to jest naturalne, to jest normalne. Takie jest życie. Wszystko zrobiłaś dobrze, wszystko zrobiłeś dobrze. <laughs> Niczego nie spieprzyłeś, niczego nie spieprzyłaś. O, słońce wychodzi. <laughs> Tylko po prostu tak jest, że czasami słońce świeci, a czasami zachodzi. Czasami są przyjemne dni, czasami są nieprzyjemne dni. Czasami, być może tak jest, nie, nie wiem. Czasami są przyjemne wcielenia, całe, całe dziesięć wcieleń bardzo fajnych, a czasami są nieprzyjemne, na przykład pięć wcieleń <laughs> beznadziejnych. Całe pięć wcieleń beznadziejnych i całe piętnaście wcieleń bardzo fajnych. I czterdzieści wcieleń jest i to, i to. Nie? Gdyby popatrzeć z takiej perspektywy, albo żeby już nie, nie mieszać do tego wcieleń, no to czterdzieści dni dobrych, czterdzieści dni złych, czterdzieści dni takich sobie. Hmm? Dlaczego nie? Dlaczego by tak nie, nie można spojrzeć, że to po prostu tak jest? Hmm? Nasz umysł nazywa, że niektórzy są wygrani, a niektórzy są przegrani. Bo umysł uwielbia tak to szufladkować, sobie wkładać. Ale jak powiada Pan, <laughs> ostatni będą pierwszymi, pierwszymi. <laughs> Przedostatni też będą pierwszymi. A pierwsi czasami będą ostatnimi w ostatecznej rozgrywce.
Dlatego po prostu wrzućmy na luz z okazji pierwszego września i wszystkich innych. Zobaczmy, że jest pewien system, który nas programuje i jest nasz intelekt, który może nas odprogramować. Może zobaczyć, że nie musi być tak, jak jest. W tym sensie nie musi być tak, tak jak to widzi ego. Nie? Nie musimy brać udziału w tym rankingu. Ego tworzy różne rankingi, a my możemy sobie je zamienić na jakieś inne, ale możemy też w ogóle z nich wypaść. Możemy nie tworzyć żadnego rankingu. Nie musimy być ani wojownikami światła, ani jakimiś kupowatymi wojownikami, tylko możemy po prostu być. Bo do tego jesteśmy stworzeni, to, to jest naturalny stan, po prostu być, niezależnie od tego, co się przeżywa. Jeszcze tak powiem trochę z pozoru nie na temat, bo, bo tak się w którymś momencie zawiesiłem, aha, myślę sobie, że to jest ważna obserwacja, tu może, może na, na, na osobny filmik, ale tak na gorąco się z wami podzielę. Popatrzcie, nasze zmysły są niedoskonałe. To, jak my postrzegamy świat, jest niedoskonałe. Nie? To, to mamy tego świadomość, że to, co widzimy, to nie jest to, co jest. Nie? Tylko to jest to, co my jesteśmy w stanie zobaczyć. Mamy słaby wzrok, to nie widzimy tego wyraźnie. Mamy bardzo dobry wzrok, to też nie widzimy tego wyraźnie. Nie? Sokół widzi lepiej. <laughs> Pszczoła widzi inaczej. Słyszymy w określonym tylko o, jakimś przedziale tych decybeli, które jesteśmy w stanie usłyszeć. Te, te dźwięki tylko określonej częstotliwości jesteśmy w stanie usłyszeć. No, no, nasze zmysły są niedoskonałe. Węch, smak i dotyk też nas zawodzą. No to ja, to, to nie widzimy tego świata. My nie wiemy, kto jest pierwszy. Nie? Nasze myśli nas zwodzą. Czasami myślimy straszne, głupie rzeczy. Nie? Nasze zmysły nas zawodzą, nasz intelekt nas zawodzi. <laughs> To zobaczmy ten świat trochę tak, jak, jakby popatrzeć, że ze świadomością, że ja nie wiem. Mo-, może jestem taki beznadziejny, a może tylko mi się wydaje, że jestem beznadziejny. Może, może akurat jestem jakimś y, wojownikiem, <laughs> który w innym rankingu, w jakimś rankingu totalnym jest dokładnie taki, jaki powinien być. Jest na pierwszym miejscu.
No. Namaste. <laughs> Namaste.